Na pewno w trzecim secie było widać, że trochę spuściliśmy z tonu, co na pewno powinno nam dać do myślenia, żeby czegoś takiego więcej nie powtarzać w kolejnych spotkaniach, bo na pewno z innym rywalem, chociażby z tymi, którymi mamy teraz w następnych kolejkach, tak łatwo później się nie będzie grało, jeżeli dają się pole do popisu. Aczkolwiek dwa pierwsze sety myślę, że pod normalną kontrolą naszą i nasza siatkówka mogła się podobać w dzisiejszym spotkaniu, więc jesteśmy zadowoleni, że wygraliśmy za 3 punkty w stosunku 3-0. Myślę, że powinniśmy jak najbardziej być zadowoleni z tego, że wygraliśmy te dwa spotkania bez straty seta, bo już dopiero dwie kolejki za nami w PlusLidze, a już niektóre wyniki na pewno są niespodzianką, więc powinniśmy być w pełni skupieni na kolejnych spotkaniach, nieważne kto będzie po drugiej stronie siatki, grać na 100% swoich możliwości, dawać siebie wszystko na parkiecie. No i myślę, że jeżeli będziemy grać swoją siatkówkę i dawać się maksa, to na pewno będziemy grać dobrze. Możliwe, że tak, aczkolwiek tak jak powiedziałem wcześniej, my do każdego spotkania podchodzimy tak samo skoncentrowani, tak samo się przygotowujemy, więc pod tym względem na pewno nie będzie żadnych większych różnic. Na pewno zarówno mecz z Bełchatowem, jak i mecz z Jastrzębiem tutaj u nas w hali w Kędzierzynie jest to taki smaczek w PlusLidze i dodatkowy dreszcz emocji, więc myślę, że będzie to miłe dla oka, dla kibiców, a my też będziemy zadowoleni z tego, że możemy brać udział w takim wydarzeniu, jakie są te dwa spotkania.